Wybiła właśnie godzina premium w Radiu TrójKast.
No, w, każ- w każdym razie i na bierzmowaniu Smolak normalnie se jest świadek, jak na ślubie, tylko wódki nie nosi.
To o czym ty do mnie mówisz?
No, obie, no o bierzmowaniu.
Kacper, czy ty jesteś bierzmowany?
Tak, niestety tak.
Miałeś świadka?
E, miałem.
Jezu, to może moje, moje się nie liczy.
Smolak, Smolak się, no ja ci mówię, Smolak, że tobie tylko powiedzieli, kurwa, że, że ty miałeś bierzmowanie.
Może.
Pana Staszka tam spod monopolowego lokalnego przebrali za biskupa i powiedzieli, żeby tam
Ale miałeś takie, Kuba, miałeś takie w szkole, czy miałeś takie jak potrzeba?
Nie no, w kościele. Legitne takie.
Nie, no ale w sensie za czasów szkolnych, czy kurwa już później, jak na przykład nagle ktoś stwierdził, że masz być...
apel był na, na sali gimnastycznej Smolak.
Nie chodzi mi o to, czy cię bierzmowali w szkole, tylko czy robiłeś to w gimnazjum, czy tam liceum. W gimnazjum chyba się to robi. Czy robiłeś to już jak byłeś stary i po prostu poszedłeś...
No teraz, teraz młodzież to szybciej dojrzewa, to już to robi w gimnazjum. E...
Teraz nie ma gimnazjów od dziesięciu lat, stary. <laughs> Więc nie, nie, nie trafiłeś.
Nie, no ja, na jakim ja mogłem być etapie wtedy życia swojego? Chyba gimnazjum.
A, czyli takie szkolne, no to nie wiem, stary, no ale tak, no świadki, świadkowie to normalna sprawa na bierzmowaniu.
To może było u mnie na zasadzie, że po prostu mama powiedziała do Bartka i <laughs> idź z Kubą do kościoła i poszedł.
Bartek jest starszy od ciebie, tak?
Tak.
No to by się zgadzało, tak, <laughs> pewnie tak było.
Bo, bo nie pamiętam.
Może akurat było bierzmowanie, tylko nie twoje, Smolak.
Pamiętam, że to był taki... Że to był taki, taki no odpiernicz raczej, nic specjalnego. No a ty jedziesz teraz na jakieś imprezy, fiu, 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 fiu.
Jakie kurwa imprezy?
No nie wiem, cały masz weekend wygospodarowany, koszulę prasujesz, na sznurze schną.
Nie no, bo ja, ja muszę, wiesz, to najlepszym samochodem będę jechał, to muszę korce rozruszać, nie? Także...
A co się, a co się, co się dzieje, bo na, nawet nie wiem.
No nie, bo ten, bo się Smolak, Smolak mówi, że do lasu jedzie, to ja mu powiedziałem, że ja też mam weekend zajęty, bo w sobotę bierzmowanie mam kuzyna i, i, i Smolak, kurwa, po co, po co to ci tam, po co, po co? Ja mówię, że świat, już nie ma świadków i się kłóci ze mną teraz.
To jest, to jest bardzo ciekawe, ten, taka bitwa, zderzenie wszechświatów, kurwa, Lubelak i ten, i człop z Podkarpacia.
Patologia.
Żałuję, że nie słyszałem <laughs> tego, kurwa.
Ja, ja, ja,
Republika lepsza! Nie, stare T V P to było to.
ja w niego rzucałem proziakami, a on we mnie cebularzami.
Cebularzami. Kacper, czy coś do rozpiski masz?
Nie.
Ale nawet może być taki, wiesz, jakiś newsik, jakieś coś widziałeś, krótkie, szybkie, dwie minuty.
A gdzie, gdzie ty byłeś, Kacper, w ogóle?
Mm, gdzie mnie nie było?
O tych elektrykach byś coś powiedział. Tak wiesz, to nie musi, nie musi być jakaś recenzja, nie musi być tylko
O tych...
Ale wszyscy elektrycy to złodzieje, kurwa.
o...
O tych elektrykach to nie ma, nie ma zbytnio co gadać, bo to nuda, ale mogę o M W C coś powiedzieć, chociaż tam też była kurwa nuda.
To tak rżną za pieniądze.
No właśnie, N W C, Narodowe y, Wiadro y, Czempionów, no.
Narodowy wiec.
うえ
Ale czekaj, bo ten, ten Robert Lewandowski tak pomiędzy grami to trochę głupio. Może damy go przed grami.
<laughs> Recenzja Roberta Lewandowskiego. To przecież podryban zejdzie na zawał, no.
A nie słuchał chyba ostatniego odcinka, nie było recenzji na... Czekałem, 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 nie było.
うえ
A, bo ten Inzoi to zaraz o będzie, to pod koniec marca.
To Smolak, to może ty se weź i będziemy tak każdy odcinek jechać na dwa waty. Ty Inzoja, ja Simsy.
Nie będę z tobą jechał na żadne dwa.
Elegancko będzie.
<laughs> Kurwa. Konrad. Ja wiem, że ostatnio się widzieliśmy i było miło i przyjemnie, ale nie... Nie aż tak. Ładny ten twój Peugeot faktycznie, może by mi poleciał.
Kurwa, wiecie jaki opierdol od Magdy dostałem potem, żeście tak tam naświnili jak wieprzki jakieś z tyłu? Skandaliczny. To dywaniki to musiałem ciśnieniową tą myjką myć.
Co ty tu mówisz, aż tak? No bo sypią tego piochu yy, bez, bez opamiętania i tak się to kończy.
Kurwa. Pioch.
No.
うえありがとう。